Zaczynamy od Dnia Teścia. Święta wszystkich ojców naszych drugich połówek. To doskonała okazja, by przypomnieć sobie, że teść to nie tylko postać z dowcipów, ale też człowiek z sercem na dłoni. Henio, jakiego teścia chciałbyś mieć?
O, ja to bym chciał mieć teścia jak Clint Eastwood. Mało mówi, ale jak spojrzy, to wiesz, czy jesteś mile widziany. Albo takiego, co zawsze ma w lodówce zimne piwo i nie zadaje pytań o kredyt. Ale szczerze, najlepszy teść to ten, który mówi: zabierz córkę na wakacje, ja zajmę się ogrodem i rachunkami. Taki to skarb, nie człowiek. A twój wymarzony teść, bardziej kumpel czy wersja milczy, ale wie wszystko?
Bardziej kumpel.
O, no to cudownie. Razem można pogadać o samochodach, grillować bez stresu i narzekać na ceny w Castoramie, jak przystało na dwóch dorosłych facetów z życiowym doświadczeniem i bolącym kręgosłupem. Taki teść to nie człowiek, to drugi ojciec z opcją śmiechu i zero kazania. Tylko pamiętaj, jak już złapiecie wspólny język, to jesteś kupiony na zawsze. Grill w deszczu, malowanie płotu, jasne, szefie?